Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Jaki jest poziom bezrobocia w województwie opolskim? Ma pan najświeższe dane?
To znaczy dane są na koniec czerwca. To znaczy można by było powiedzieć, że są dobre informacje, dlatego że spadek bezrobocia jest o tysiąc trzysta osób i, i stopa bezrobocia to jest trzynaście przecinek dwa, więc z trzynaście przecinek sześć spadliśmy na trzynaście przecinek dwa, czyli zero przecinek cztery punkta procentowego. Właściwie tak, we wszystkich powiatach spadek ten nastąpił naszego województwa. Z tego chyba największy w Brzegu, gdzie największe bezrobocie, to też jakby pozytywna, tak, tak.
A to z tego należy się cieszyć.
No tam jest co prawda jeszcze dwadzieścia przecinek cztery procent, prawda? My mamy trzynaście przecinek dwa. Jak to wygląda w kraju? W kraju na koniec ym, miesiąca czerwca jest to dwanaście przecinek cztery, czyli zero przecinek osiem punkta procentowego jesteśmy powyżej.
Jesteśmy ponad y, średnią.
Tak, powyżej. Także yy, kolejny miesiąc, prawda, ale już raczej nie za bardzo się spodziewam, że ta, że ta ilość tych bezrobotnych będzie yy, malała, ze względu na to, że lipiec jest tym miesiącem, gdzie większość absolwentów rejestruje się, prawda. Oni w czerwcu jeszcze się nie rejestrują, bo kończą szkoły, a, a, a lipiec jest właśnie takim momentem, kiedy
To jest taka normalna tendencja. Zaczynają się prace sezonowe, zaczyna się lato, w związku z czym bezrobocie maleje.
tak, tak. Bezrobocie maleje oczywiście, no zobaczymy, jak ten lipiec będzie, ale, ale no nie mam, nie mam jakichś takich mm, dobrych informacji, powiedzmy sobie, jeśli chodzi na, na drugą perspektywę, na drugą połowę roku bieżącego.
Połowę tego roku. O tej drugiej połowie roku jeszcze sobie porozmawiamy. Natomiast bezrobocie w powiatach tradycyjnie jest takie, że najwyższe jest na tej ścianie zachodniej, czyli Brzeg, Nysa.
Tak. Brzeg, Nysa, teraz Głubczyce, powiedzmy sobie, i, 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 i Prudnik tutaj, jakby można było powiedzieć, te cztery powiaty dominują, trochę lepsza sytuacja jest w Namysłowie.
W każdym z tych powiatów jest przekroczone dwadzieścia procent bezrobocia.
Nie, nie, nie. Jedynie, jedynie w Brzegu jest dwadzieścia przecinek cztery, a tam jest w granicach osiemnaście, osiemnaście, osiem. Tak gdzieś między osiemnaście a dziewiętnaście, powiedzmy sobie.
A na drugim biegunie jest na pewno miasto Opole z najniższym.
No na, tak, miasto Opole sześć przecinek sześć i to jest tradycyjnie, prawda, no i tam jeszcze mamy takie dwa powiaty, powiat Olesno dziewięć i pół procent i, i, i Krapkowice dziewięć przecinek siedem, więc te, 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 te trzy, no Strzelce Opolskie dziesięć przecinek dwa, to są te, te, te właśnie, gdzie, gdzie jest najniższa stopa bezrobocia, więc tak, tak się mniej więcej to układa. I to można powiedzieć, że od, od lat właściwie nic się tu nie zmienia. Cały czas tam z jednej strony jest bardzo wysokie, prawda, te, te, te powiaty zachodnie, w tej chwili dołączyły właśnie Głubczyce i, i Prudnik, no a z drugiej strony niskie bezrobocie w pozostałych.
A propos tej drugiej połowy bieżącego roku, to scenariusze ekonomistów są, można powiedzieć, czarne. Dwa miliony dwieście tysięcy osób bezrobotnych, takie są prognozy na koniec tego roku. To będzie najwyższe bezrobocie od sześciu lat.
No i tak to wygląda, bo jeżeli analiz- analizujemy rok ten i rok ubiegły, to widać, że te spadki w tym roku są znacznie mniejsze niż były w roku na przykład dwa tysiące jedenastym.
I u nas jest też podobnie, więc i w kraju, i u nas, więc tutaj się to przekłada. Natomiast faktycznie no, jest taka sytuacja, że, że jakby inwestorzy nie wchodzą, przedsiębiorcy nie rozwijają jakichś nowych inwestycji swoich, no jakby wszystko jest tak lekko zamrożone, każdy oczekuje, co się wydarzy i w związku z tym nie podejmuje jakiegoś takiego ryzyka, że, że będzie rozwijał firmę, prawda, czyli ta pewna taka stagnacja nastąpiła i stąd powoduje to, że, że, że no jak jest stagnacja, no to nie ma, nie ma, prawda, nowych miejsc pracy, no nie przyjmują do pracy, każdy woli, może by przyjął, ale woli poczekać, prawda? Ma, ma pewne możliwości przyjęcia do pracy, jednak nie podejmuje takiego ryzyka.
W tej chwili częściej niż o nowych inwestycjach, zdaje się, mówimy o upadłościach firm. Czy pan ma też takie zgłoszenia, że jakieś nam kolejne upadłości duże się u nas szykują?
To znaczy u nas raczej nie, nie ma w tej chwili takich sytuacji, żeby, żeby, żeby ja miał, do, do nas docierały informacje, że no, będą zamykane zakłady pracy. Natomiast no, też nie ma dobrych informacji, że, że są stworzone.
Czyli zwolnienia grupowe jakieś?
Zwolnień grupowych w tej chwili nie, nie, nie słychać jakichś większych zwolnieniach grupowych.
Mhm. Panie dyrektorze, co zrobić z tym bezrobociem? Jak jemu przeciwdziałać w tej chwili?
No tak, no to wszystko, na to wszystko składa się jeszcze taka sytuacja finansowa, jeśli chodzi o, o Fundusz Pracy, który, który jest dość na ten rok w porównaniu do roku ubiegłego minimalnie wyższy, a w stosunku do roku dwa tysiące dziesiątego, gdzie to był najlepszy, no to znacznie mniejszy, bo w granicach czterdziestu procent tych środków. Właściwie zaangażowane środki w powiatowych urzędach pracy są w całości i w tej chwili wiem, że minister pracy wystąpił do pana ministra finansów o uruchomienie pięćset milionów złotych z rezerwy i z, na Fundusz Pracy. Z tego chcą przeznaczyć dwieście milionów na osoby młode i dwieście milionów na osoby pięćdziesiąt plus. Jeżeli te pieniądze przyjdą, no to one troszeczkę złagodzą tą sytuację, no ale jednak nie ma jakby, no tak, jak nie ma miejsc pracy, no to właściwie,
To nawet za te pieniądze się ich nie stworzy. A w, w jaki sposób te pieniądze, te, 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 te pół miliarda złotych ma pomóc w zbijaniu stopy bezrobocia?
no, no to się nie stworzy. Trochę złagodzi.
Na co konkretnie pójdą te pieniądze?
To znaczy, tak jak powiedziałem, one, one by były na, na staże, ale na staże na przykład takie, gdzie jest efekt zatrudnieniowy, prawda? Na szkolenia, gdzie jest efekt zatrudnieniowy, na rozpoczynanie działalności gospodarczej, więc, więc tutaj takie te, te, te trzy, wydaje mi się najbardziej efektywne, albo tam inne, jak pracę jak roboty publiczne czy, czy prace interwencyjne w mniejszym stopniu przynoszą efekt, prawda?
To one są czasowe.
No zresztą my w tej chwili lada moment, bo właściwie już niedługo będziemy przyznawać dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej dla prawie sześciuset osób, no to też to troszkę może w jakimś minimalnym stopniu trochę, trochę, trochę złagodzi.
Czyli to jest tak, że ten rejestr bezrobotnych pomniejszy się o te sześćset osób?
Tak, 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 bo to by, bo to by, tak, bo to było w tym roku, my robimy tę, tą drugą edycję tego programu Po klucz do biznesu dwa, gdzie sześćset osób we wrześniu powinno dostać dotację w granicach czterdziestu tysięcy złotych.
To są dotacje dla osób bezrobotnych, które chcą założyć firmę. Panie dyrektorze, Wojewódzki Urząd Pracy ma być zaangażowany w realizację projektu specjalnych stref demograficznych. Pan już wie, jakie zadania na pana spadną?
To znaczy, no, jesteśmy po, po rozmowach tutaj z samorządem województwa, z zarządem. W tej chwili wygląda sytuacja tak, że w specjalnych strefach demograficznych ten pierwszy pakiet przypadłby w pewnym stopniu Wojewódzkiemu Urzędowi Pracy, a mianowicie tam jest, to jest pakiet żłobkowo-przedszkolny, który ma dotyczyć tworzenia żłobków, rozszerzania działalności tych żłobków i jak również tworzenia przedszkoli, rozszerzenia działalności tych przedszkoli. Chcielibyśmy zrobić taki program, no, w granicach może trzydziestu milionów złotych, może trochę więcej, ze środków z Krajowej Rezerwy Wykonania, którą, którą mamy i, i te środki byłyby przeznaczone w takim celu, żeby przeszkolić opiekunki, które zajęłyby się małymi dziećmi, powiedzmy sobie, które mają sześć miesięcy, czyli po, po urlopach macierzyńskich, a mamy mogłyby wrócić do pracy, więc stworzyłoby to tak jakby
Te opiekunki
podwójna możliwość zatrudnienia, bo tak, opiekunka by miała pracę, czyli osoba, załóżmy, bezrobotna, nie, ona by przez, przez Urząd Pracy by była finansowana, no i, i, i mama po, poszłaby do pracy, więc jeżeli by oczywiście, bo, bo chodzi to o kobiety powracające po urlopach macierzyńskich, ale też takie, które nie mają pracy, a, a pracy byłyby na bezrobociu, urodziły dziecko, prawda, a chciałyby wrócić do pracy, więc szukalibyśmy dla nich też zatrudnienia.
byłaby finansowana przez rodziców czy przez Urząd Pracy? Te opiekunki rekrutowałyby się spośród osób bezrobotnych?
W pierwszej kolejności na pewno spośród osób bezrobotnych, no ewentualnie o, osób takich może, może i pięćdziesiąt plus, prawda, też ewentualnie, gdyż, gdyż tych osób mamy dużo tutaj jako osób bezrobotnych i szukalibyśmy takiego rozwiązania, żeby, żeby te panie też zajęły się takimi dziećmi.
Czyli ten program może wpłynąć nie tylko na podniesienie stopy dzietności, ale także spadek bezrobocia.
No więc właśnie to też o to nam chodzi, żeby, żeby więcej dzieci, prawda, no żeby mamy się decydowały, czy tam rodzice się decydowali, prawda, na, na dziecko, bo, bo nie będzie to trwało bardzo długo, gdyż będzie mama mogła wrócić do pracy, jednocześnie no, tam zawodowo się rozwijać, powiedzmy sobie, prawda?
Panie dyrektorze, to kiedy startuje ten program?
I no chcielibyśmy, żeby wystartował od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, bo zakładamy, że, że, że w tym momencie, powiedzmy sobie, może z jakimś tam lekkim poślizgiem, ale w każdym bądź razie już od nowego roku byśmy ten program rozpoczęli.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Jacek Suski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Opolu, był moim gościem.
Dziękuję.